Na pewno e, wynik e, tego spotkania, który się ułożył idealnie dla Arki, no determinował to, że, że przeciwnik miał e, bardzo dużo swobody jakby takiej e, w defensywie, że już byli jakby zapewnieni, mamy dobry wynik, e, robimy zasieki z tyłu i przyjmujemy e, gospodarzy u siebie gdzieś e, przed bramką. I, i stąd może to właśnie potem wyglądało jak, jak bicie głową e, właśnie w mur Arki. I niestety e, sytuacje, które zdołaliśmy sobie stworzyć, nie zamieniliśmy na, na choćby jednego gola. E, w miarę gdyby ten gol wpadł wcześniej, no to może, może ten wynik dałoby się odwrócić. Niestety nic nie wpadło i skończyło się no, małym blamażem. No i żałujemy, że tak się stało. Mam nadzieję, że, że, że ten wypadek przy pracy gdzieś e, szybko nam e, po prostu minie i, i następny mecz już zagramy godnie i zgarniemy pełną pulę. Fuh, no zobaczymy, no myślę, że tak szybko na gorąco to pewnie jakieś błędy indywidualne gdzieś się zadecydowały tu po lewej stronie, gdzie, gdzie właśnie ja operowałem. Myślę, że tam w, w pierwszej sytuacji powinienem się może lepiej zachować, nie grać do Roberta, który był e, atakowany dosyć mocno i, i stąd poszła piłka w pole karne. No potem gdzieś już trzeba będzie szczegółowo to zobaczyć, jak dalej tam byli poustawiani obrońcy, nie wiem. I druga bramka, no też po błędzie indywidualnym z kolei Marcina chyba. Chciał podać do mnie i gdzieś, gdzieś przeciął tą piłkę, zdaje się Markus. No i trzecia bramka, znów moja strona i prostopadła piłka między mnie i Marcina. Mimo że byliśmy wąsko ustawieni, ta piłka przeszła, potem dośrodkowanie. Bartek chyba spóźniony przy kryciu i no tak na szybko te bramki trzy i koniec. No i koniec jakby marzeń o, o dobrym wyniku. Chociaż jak mówię, no przy lepszej skuteczności może, może byśmy mogli się pokusić o jakiś lepszy rezultat.